I jeszcze pytanie do pana kandydata Ikonowicza, bardzo krótkie. Jak pan chce pogodzić to, że jest pan zadeklarowanym skrajnym socjalistą i jednocześnie chce pan pełnić stanowisko kogoś, kto w przysiędze mówi o ochronie wolności? Przecież socjalizm to jest ideologia jawnie walcząca z wolnością jednostki. Dziękuję bardzo.
Socjalista jak może być za wolnością? Otóż, panie Berkowicz, nasz sztandar płynie ponad trony. Myśmy wam tą niepodległość w osiemnastym roku wywalczyli. My, socjaliści. Potem za komuny chodziliśmy do więzień, żebyście mieli swój pluralizm polityczny i żebyście mieli demokrację. I ja, socjalista, to panu załatwiłem, że pan możesz czasami te nie najmądrzejsze poglądy wygłaszać. Więc proszę trochę szacunku dla nas socjalistów. Dziękuję.